Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj krótkim filmem omówię sobie bazę Lirene Shimmer Gold. Jest tą bazą wiele kontrowersji, ponieważ mamy wersję Rose i mamy wersję Shimmer Gold. Wersja Shimmer Gold na stronie Rossmanna ma mikroplastik, a zdjęcie, które jest wklejone na stronie Rossmanna, jest wklejone w wersji Rose. I też wprowadza konsumentów w błąd, że ten produkt zawiera mikroplastik. Produkt tak naprawdę nie zawiera mikroplastiku w wersji Gold, wersja Rose jak najbardziej zawiera mikroplastik i wersji Rose nie polecam. Jest to baza rozświetlająca z delikatnymi drobinkami o właściwościach blurujących. Dla skóry tłustej, która nienawidzi glow, nie będzie odpowiednia. Ale jeżeli kochacie glow, to nic nie stoi na przeszkodzie. Dzisiaj Wam pokażę jej skład oryginalny z Rossmanna, jak się prezentuje w wersji Gold. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania dalej. Baza jest napakowana multumem substancji aktywnych, które mają realne działanie regenerujące, stymulujące skórę. Można ją nałożyć przed S P F-em albo po S P F-ie. Tutaj mamy skład w wersji złotej. Mamy wodę, mamy silikon emolient łatwo zmywalny dimetikone, mamy glicerynkę, mamy mikę, mamy zagęstnik, stabilizator formuły, mamy masło shea, nośnik przenikania, olej z op-, ekstrakt z opuncji figowej w działaniu antystarzeniowym, ekstrakt z gardenii, który działa odmładzająco, acetylheptapeptyd dziewięć, który działa odmładzająco, złoto, witaminę E, mamy olej arganowy, mamy olej kokosowy, mamy olej słonecznikowy w składzie, mamy nośniki przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, mamy krzemionkę, mamy nośniki, mamy kwas cytrynowy, mamy peptyd czterdzieści siedem z grupy polipeptydów, mamy stabilizator konsystencji, stabilizator emulsji, stabilizator formuły i tylko tyle. Jak widzicie, to jest realny skład bazy Gold, który jest dostępny w Rossmannie od ręki. Produkt nie zawiera żadnego mikroplastiku. A na stronie Rossmanna skład i zdjęcie produktu przy produkcie Gold jest wklejony produkt Rose. Także realnie z tej linii baza Rose ma mikroplastik, ale wersja Gold ma w pełni bezpieczny, wzorowy skład. Poza właściwościami rozświetlającymi działa również antystarzeniowo. Aby wykorzystać jej działanie jako antystarzeniowe, należy ją nałożyć przed S P F-em, aby mogła przeniknąć w skórę. Nałożona po S P F-ie spełni tylko i wyłącznie funkcji bazy przedłużającej makijaż. Świetny skład, świetna technologia i zdecydowanie przedłuża trwałość makijażu. Produkt polecam do kupienia w Rossmannie, ale tylko wersja Gold. Kochani, na dzisiaj to tyle. Jeśli się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię. Do zobaczenia. Buziak, pa pa.